Zadzwonił do mnie Maciej Gnyszka, mówiąc, że taki jest pomysł, żeby coś takiego zrobić i czy mi się ten pomysł podoba. Powiedziałem, że mi się podoba, a mojej żonie wiedziałem, że spodoba się jeszcze bardziej i nie myliłem się. No i dlatego przyjęliśmy to zaproszenie entuzjastycznie i od tego czasu staramy się być co roku. Raz nam się nie udało. Ja się staram na balu o polityce nie rozmawiać, no ale oczywiście ten temat ludzi dopada. No w tym roku, cóż, te nastroje są lepsze niż chyba niż kiedykolwiek, bo myślę, że weszliśmy na taką drogę, którą ja zawsze wieszczyłem, no może nie za, ale od paru lat wieszczyłem i zawsze brzmiało to tak dość wariacko. Wiem, że ludzie odbierali takie, no to jako moją gadaninę, ale co tu gadać po prostu. Zawsze mówiłem, że po PiSie będą w Polsce rządzić narodowcy i wszystko jakby jest, jest na tej drodze, scenariusz mój się realizuje. Także tutaj na balu kształcą się młode kadry. No i myślę, że one mają coraz więcej świadomości, że wkrótce to na ich barkach odpowiedzialność za Polskę będzie spoczywać. Tu na balu oczywiście nie ma jakiegoś środowiska ściśle partyjnego, bo są sympatycy Prawa i Sprawiedliwości i ugrupowań na prawo od niego. No ale powiedzmy, że jest dany czas przez historię teraz, kiedy Ruch Narodowy wyszedł z pieluch, z wieku dziecięcego, jest już siłą parlamentarną. To jest to dobry moment, żeby przygotować się do przyszłego przejęcia odpowiedzialności za losy narodu, co mam, myślę, myślę i mam nadzieję, że nastąpi. O, to jest normalne, że starsze pokolenie najchętniej by, by istniało wiecznie, bo <laughs> nie ma poczucia, że się starzeje. Ale mówiąc poważnie, to jest jedna z chorób trzeciej Rzeczpospolitej, brak mechanizmów awansu. Ale te mechanizmy muszą być udrożnione i one zostaną udrożnione. I niekoniecznie to musi oznaczać konflikt pokoleń, po prostu to może oznaczać taką ogólną profesjonalizację naszego życia. Myślę, że za wolno moim zdaniem, ale jednak idziemy w kierunku właściwym. Ceni się kompetencje, ceni się te cechy, no, które siłą rzeczy się kojarzą z młodością i wynikają z młodości. No, tu się ścierają dwa poglądy. Są ci, którzy uważają, że przedsiębiorcom trzeba pomagać Są ci, którzy uważają, że przedsiębiorcom wystarczy nie przeszkadzać. Ja należę do tej drugiej grupy. W tej chwili mamy no, władzę niewątpliwie lepszą od poprzedniej, ale lepszą w kwestiach moralnych, ideowych. Cieszę się, że mamy w tej chwili władzę, dla której słowo polskość nie jest słowem śmiesznym, która nam nie mówi, że naród to jest słowo obrzydliwe, faszystowskie i źle się kojarzy, która nie będzie pedagogiki wstydu uprawiać i finansować jakichś obrzydliwych, pseudoartystycznych wygibasów typu filmu Pokłosie, prawda? I to jest fajne, ale jednocześnie mamy władzę etatystyczną, która uważa, że no, władza musi być jak, jak dobry tatuś, który za rękę społeczeństwo prowadzi, bo to społeczeństwo jest jak głupie dziecko, no po prostu trzeba je wychować, zarządzić za nie. Otóż to dziecko dorosło już dawno. Przedsiębiorcy są tego najlepszym dowodem. Naprawdę przedsiębiorcy nie oczekują państwowego systemu inwestycji, jakiegoś programu inwestycji narodowych, bo to takie rzeczy w, w szlachetnych celach tworzone, nawet wtedy, kiedy zawiadują pieniędzmi ludzie uczciwi, no bardzo często te pieniądze marnują. Pienie- przedsiębiorcy sami sobie radzą. Japonia, która była przez wiele lat podawana jako przykład gospodarczego sukcesu, e, inwestowała, właśnie wierzyła w tę, w tę etatystyczną drogę rozwoju, tworzyła e, rozmaite narzędzia wspierające rodzimy przemysł ciężki. Uważano, że muszę huty, stocznie, prawda, to jest przyszłość, na tym trzeba się oprzeć. Wpakowano w to dużo pieniędzy i nawet były takie projekty, żeby jakoś ukrócić to, że marnuje się potencjał na jakieś małe firmy, które produkują samochody na przykład, czy elektronikę, ponieważ w samochodach i elektronice to w ogóle nie ma co z Ameryką konkurować. No na szczęście te pomysły w Japonii w końcu zostały odrzucone i jak wszyscy wiemy, sukces gospodarczy Japonia zawdzięcza nie swojemu przemysłowi ciężkiemu, tylko właśnie elektronice, samochodom i tym drobnym firmom, które gdzieś tam w garażach powstały i polegały najpierw na kopiowaniu, na kupowaniu licencji. Przedsiębiorcy byli mądrzejsi od polityków i oni zawsze są mądrzejsi od polityków i dlatego yy, myślę, że czeka nas rozczarowanie, kiedy za parę lat się okaże, że wielkie wysiłki, starania państwa o to, żeby stworzyć jakiś rozwój gospodarczy poprzez decyzje rządowe, były zupełnie niepotrzebne, bo ten rozwój gospodarczy zostanie stworzony przez przedsiębiorców. Myślę, że także tych, którzy tutaj na balu bywają.